To mógł być rok dziewięćdziesiąty szósty, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. Już któryś z naszych wylotów z Frankiem do Oleśnicy, tam chyba dwa albo trzy razy byliśmy, nie? I ten był po prostu, no, jeśli chodzi o to, co tam się zdarzyło, mniej szczęśliwy, nie? Podczas, podczas lotów na lotnisku zostały one przez chwil, na chwilę przerwane, ponieważ startować miał samolot do Powidza, była to Iskra, no i wystartował, skręcił, po oderwaniu się od razu poszedł gdzieś sto dwieście metrów w prawo, tak żeby przelecieć nad y, y, tym zlotem, y, który tam był wytyczony obszarowo. No i przeleciał i, i, i zaczął robić beczkę nad tym terenem. Y, być może jeszcze miał za małą prędkość albo klapy otwarte. Zaczął robić beczkę, będąc na plecach, zaczął schodzić do ziemi i już nie zdążył się odwrócić do normalnej pozycji i kabiną w dół przyglebił w ziemię. Z, krótko za lasem, za, za tym. Yy, yy. Sytuacja była, no, nikt nie wiedział, co powiedzieć, jak to mogło się stać, no ale się stało. Jedynym, co zimnej krwi nie stracił, był Franek, bo do końca filmował, bo on start tego, tej iskry filmował. I, i prowadził tą iskrę aż do samego końca. Także był to jedyny dokument dla Komisji Badania Wypadków Lotniczych Wojskowej, na której mogli po prostu zobaczyć, jak to się stało, oprócz zeznań najrozmaitszych świadków tego zdarzenia. Oprócz tego nie było, nie było w Oleśnicy helikoptera, żeby komisja mogła polecieć te, ten kilometr tam dalej, zobaczyć, gdzie co się, jak to się stało. No to znów Franek zaoferował swoją pomoc i, i przewodniczący tej komisji <laughs> badania wypadków z Frankiem Tajfunem polecieli, no bo samolot latał minimalną prędkość, to on tam miał poniżej sześćdziesiąt na godzinę, to niedużo, <laughs> przecież szybciej niż helikopter, nie? Nad tym miejscem mogli oblecieć, to zdjęcia zrobić i chyba z dwa takie loty wykonali z tym, z tym. Jak się okazało, to był też jakiś znajomy jeszcze Franka z okresu wojskowego i dlatego chętnie zaoferował swoją pomoc. Nie? No, to było takie najmniej przyjemne, że tak powiem, doświadczenie, jakie w czasie tego zlotu się zdarzyło.